Hej, to ja jeszcze raz. Supercell w ogóle popsuł sprawę na showdownie. Bo za pierwsze miejsce, na przykład jak gram Rosą na 16 randze, tak? To dostałem około 10 pucharków za pierwsze miejsce. To jest po prostu szalone. A za drugie miejsce chyba 8. Coś się chyba stało, nie wiem. Bo wcześniej tak nie było. Jeżeli wiecie coś o tym, to możecie mi napisać, bo to jest trochę dziwne, tak? A, nie mogę. Bo to jest naprawdę strasznie dziwne. Ja się naprawdę... Dzięki temu wbiłem na przykład sobie 13 rangę na Tiku. I ten. I sobie Rosy wbiłem na 16. To jest właśnie mówię, to jest takie dziwne. Szok. Ja wam pokażę nawet. Czekajcie. No i jeszcze to. Nie wiem co, ale ten Supercell, nie wiem, co on robi. Że 10 pucharków od razu za wygraną. To jest szalone, naprawdę. A na przykład za dziewiąte miejsce lub dziesiąte to tylko minus 4 na przykład. A za pierwsze miejsce to jest takie jak praktycznie na Siege'u. Tylko mi się odejmuje te pucharki, a 10 pucharków w tym dalnym Siege'u, tak? To jest takie bez sensu. Znaczy to może nie jest bez sensu, ale to za łatwo się będzie wbijać te pucharki. Na przykład mój kolega ma około 900 ileś pucharków i on tak strasznie wbije te 1000, że szok. Jeszcze mnie sobie zobaczycie. Teraz będę mieć plus 4 około. No, zobaczycie sobie nawet sami. Albo plus 3, nie wiem. Albo plus 2. A nie, plus 1. Bo to nie było tematu. Ja zrobię cięcie tak na szybko, żeby wam pokazać, że dostałem 10 pucharków za wygraną. Robię chwilową przerwę i wracam, jak wygram. A no i właśnie może być live też jutro. Tak o 13. A więc możecie wpaść, możecie nie. To zależy od was. Ale się teraz zajmuję stickiem i staram się zająć te pierwsze miejsce lub coś w tym stylu. Albo po prostu zagram Rosą na przykład i ten. No, ja chyba zmienię na Rosę i wam pokażę, bo to takim trochę za trudno jest. Ale ty na przykład za ósme miejsce dostajesz minus 2, kiedyś się dostawało nawet minus 5 na przykład. To jest jakieś... Co? Co czy... Aha. Ten mój kolega teraz, wirtualny oczywiście, ma za chwilę 600 pucharków przez ten bug. Znaczy chyba, nie wiem. Ale to jest trochę dziwne. To już wam pokazuję. Żeby tak na szybko, bo ja... Bo to jest dziwne, bo jeszcze wrzucam teraz kolejny ten odcinek.
Ale ten będzie tak po prostu bez montażu i tak dalej, tylko tak na szybko po prostu nagrałem go, żebyście się nie dziwili. Ale to jest trochę, trochę dziwne moim zdaniem, jest strasznie dziwne. Dzięki Rosa. Znaczy dzięki Bibi. Nie wiem, co to Bibi robi, ale spoko. Teraz jak najszybciej zająć chociażby drugie miejsce. To będzie plus 8. Albo niby jak magicznie się to zmieniło. Nie wiem, może. Ale na początek tej aktualizacji to w ogóle tak nie było. Naprawdę. No te szali tutaj przyjdzie. Jeszcze ten Karl inwalida po prostu. Jej, jej, jej. Teraz będę dostał minus 2. Na przykład jeżeli zobaczycie, na przykład, tak? Na tym odcinku, co wyjdzie pierwszy dzisiaj, to tam było, że Rosa ma u mnie 315 pucharków. A i ten odcinek nagrywam tam około 10, nie żartuję, około kilka minut temu na przykład. I możecie zauważyć różnicę. Tam w kilka minut to biłem. Nie, dobra, tutaj po prostu nie wiem, jak mam to zrobić. Ja już sobie screenshota zrobię, nie wiem, naprawdę. A po prostu będę aż do skutku, żeby zająć drugie lub pierwsze miejsce, nie wiem, tak do skutku. Ale naprawdę, to jest jakaś, nie wiem, jakiś bug, pomyłka, nie wiem. Nie mówię, że to jest ani złe, ani dobre, ale naprawdę to jest trochę dziwne, tak? Coś tu jest? Nikogo nie ma. Nie, jednak tam była szelka. Nie widziałem jej. Dobra, zostawiam te trzy skrzynki z Power Cubesami. Tylko pan tam nie zostawi. Naprawdę, to jest takie... Sorry, mówiąc, jest zbyt OP. Znaczy po prostu zbyt szybko się wbija w te pucharki i to tyle. Na przykład zamiast 14 to ja dostałam na przykład 20. Bo dwa razy wygrałam na przykład. To jest takie... Jeszcze... Nie no. Hu, hu, hu. Chodź, chodź, chodź. Ja chcę naładować sobie po prostu ulta, żeby było łatwiej, tak? No daj mi się, daj na ultę naładować, proszę. Pamcio. No to jest dopiero 9 osób. No trochę za mała ta strefa. Jak na 9 osób. Dzięki. No. Teraz minus 1 dostanę. Kiedyś minus 2 się dostawało na przykład.
Nie wiem, mi się zdaje, że Supercell idzie w złą stronę, naprawdę. Chodź, skocz, no, skocz. No skocz, no skocz, no skok. Skocz, skocz, skocz. Coś, a nie, to jest Shelly. Tak trochę niezbyt komfortowo się czuję. Dobra, każdy ma ulta oprócz mnie. O, już teraz akurat ma. Tu jest Shelly na ulcie. Tu jest El Primo na ulcie. Tam był druga Shelly na ulcie. No to jest jakaś patologia. Wy to widzicie? To jest po prostu patologia. Aż do skutku. Aż do skutku. No to jest normalne, ale naprawdę nie wiem jak. Nie wiem, bo tak trochę bez sensu 7 minut. Nie dobra, robię cięcie, naprawdę, ale teraz. O, i teraz za pierwsze miejsce dostałem 10 pucharków i macie dowód.